Dzień dobry, nazywam się Aleksander Haretski, <laughs> znajdujemy się w Akademii Medycyny Regeneracyjnej. Jestem z zawodu bioenergoterapeutą, fizjoterapeutą, naturopatą i tak dalej. I chciałbym Państwu dzisiaj pokazać kilka ćwiczeń, które dotyczą odcinku lędźwiowego, a przede wszystkim rwy kulszowej. Tak? Wiele osób mają z tym problemy, którzy przyjeżdżają do nas tutaj i chcieliby ten problem naprawić. Chciałbym na początku podkreślić, że nie zawsze ból kręgosłupa może być, odczuwalny ból kręgosłupa może być winą kręgosłupa, bo czasami może dotyczyć czegoś innego, na przykład naszych tutaj przednich wewnętrznych organów. Ale w większości przypadków to może być kręgosłup. I chciałbym Państwu pokazać kilka ćwiczeń, które możemy profilaktycznie spróbować zapobiec, oczywiście, czyli te ćwiczenia pomagają, żeby zapobiec ten problem bólowy odcinku lędźwiowego i jeżeli mamy już problem, możemy tymi ćwiczeniami spróbować samemu, oczywiście ostrożnie, naprawić ten problem, tak? Jeżeli oczywiście się nie udaje, to warto skorzystać ze specjalisty, który może to naprawić, wskazać lub fachowo to Wam pomóc. Ok? Czyli teraz, jeżeli teraz ja się kładę i tak samo Państwu polecam. I mamy odcinek oczywiście lędźwiowy, gdzie nas bardzo boli. Kładziemy się na płasko, rączki rozkładamy na krzyż i próbujemy jedną muszkę tutaj położyć. Zginamy kolano 90 stopni, kładziemy ją tutaj praktycznie na ziemię, a drugą ręką, tutaj lewą ręką przytrzymujemy łokieć, żeby on nigdzie nie poszedł, a drugą rękę staramy się dotknąć do podłogi i nawet i tutaj patrzymy w kierunku tej ręki. I to jest takie ćwiczenie, które wykonuję, teraz Państwu pokazuję, że próbujemy cały czas rozciągać ten odcinek lędźwiowy. U tych osób, którzy będzie straszny ból, one nie będą w stanie tak naprawdę dotknąć tej podłogi, czyli osoby nierozciągnięte tego nie są w stanie zrobić, tak? Tutaj jest wtedy naciągnięcie odcinku lędźwiowego, krzyżowego, gdzie wtedy nasze między kręgosłupów nerw będzie próbował odblokować, tak? To jest podstawowe ćwiczenie. Robimy to w jedną stronę i później zaraz pokażę jeszcze raz drugą stronę, z drugiej strony, żeby to było jasne, czyli jeszcze raz. Kładziemy na kolanko na podłogę, trzymamy go ręką, I jedna ręka tutaj przekładamy na drugą stronę i blokując cały czas kolana przy podłodze, tak? I próbujemy rozciągnąć, czyli rozciągnięcie mamy odczuwać aż od praktycznie kolana do tutaj tej części, tak? Czyli wszystko ma być prawidłowo rozciągane. To jest jedno ćwiczenie, które możemy zastosować. Drugie ćwiczenie, które możemy wykonać samodzielnie w domu, nie wychodząc nawet z domu, to jest i wszędzie, praktycznie w każdym miejscu. Siadamy na ławeczce, siadamy na krześle, stabilizujemy swoje tutaj nóżki, żeby nigdzie nie poszło. Rączka jedna do przodu, druga zgięta do tyłu, zgięty łokciu i patrzymy w kierunku łokcia. I zmiana ruchu to jest to. I takie ćwiczenie w takiej intensywności, jak teraz pokazuję, możemy wykonać ruchów 100, 200, 300, 500, w zależności kto ma ile możliwości zdrowia. Na początku to będzie bardzo problematyczne. Mogą być to na początku wolne ruchy, czyli wtedy cały odcinek od lędźwiowego po szyjny zaczyna się rotować, wszystko w ruchu idzie, tak? Ale to nie tylko kręgosłup, ale też między innymi całe wewnętrzne nasze organy tutaj wykonują, powiedzmy, pracę, ćwiczenie, pompki tak zwanej i cały organizm idzie w ruchu. Przede wszystkim bardzo fajne to ćwiczenie dla osób, którzy siedzą cały czas za kierownicą, czyli siedzą przy komputerze, tak? Czyli wtedy się odblokowuje. Najgorzej osoby, którzy siedzą cały czas, cały dzień w pracy i na pracę siedząco, bo ponieważ tutaj, jak popatrzymy, mamy w pachwinie tutaj, w odcinku lędźwiowym, przyblokowany przepływ do naszej nogi. I takim nawet zwykłym ćwiczeniem, jeszcze raz pokażę, takim zwykłym ćwiczeniem możemy rozruszać cały organizm. I oczywiście polecam przynajmniej co godzinkę, co dwie godzinki się poruszę, zrobi sobie przerwę między pracą, nawet 5-minutowy spacer zrobi to zdecydowanie lepiej. A jeżeli ktoś siedzi przy komputerze, to za chwilę pokażę kolejne ćwiczenie, które możecie wykorzystać w inny sposób. Kolejną rzeczą, którą Państwu chciałbym pokazać, wiele osób na dzień dzisiejszy pracuje przy komputerze, czy przy smartfonie, czy tam innych rzeczach, gdzie jesteśmy cały czas jesteśmy zgarbieni, czyli mamy wtedy od odcinku szyjnego nawet po odcinek piersiowy tak zwany, całe jest napięcie, czyli nasze plecy są cały czas są spięte i później zaczynają się bóle, bóle głowy i tak dalej. Jak to możemy zapobiec temu, tak? Jeżeli siedzimy cały dzień przy pracy, zgięci, piszemy coś lub nie wiem, jest dentysta, który też jest cały czas pochylony, cały czas jest ten górny odcinek jest bardzo naprężony. Najprostsza rzecz, Mamy ścianę, możemy ją wykorzystać. Stajemy do ściany, przyklejamy się, czyli przyklejamy odcinek lędźwiowy, pośladki lędźwiowe, łopatki, barki. Jest wszystko równiutko, nie można nigdzie nawet ręki włożyć, czyli wszystko ma być idealnie przyklejone. I jedno podstawowe ćwiczenie. Góra, dół, pilnujemy, że wszystko było idealnie przyklejone. Albo możemy tą ścianę tutaj troszkę taką pomacać, powiedzmy w ten sposób, tak? I staramy się pilnować, żeby wszystko było przyklejone. Wtedy mięśnie nas zaczynają się prostować, bo człowiek idzie teraz ze smartfonem pochylony, pogorbiony, a trzeba zrobić w ten sposób, wyprostować się, czyli wyeksponować swoją klatkę piersiową, żeby te łopatki ze sobą zabrać z tyłu i wtedy nie będzie takich problemów, bo wtedy nie ma spięcia tego mięśniowego i zaczynają ustępować nasze problemy tak naprawdę zdrowotne. To ćwiczenie na siedząco, które pokazywałem, czy pokażę za chwilę, jak najbardziej też polecam dla osób, którzy siedzą często przy komputerze. A na koniec Państwu chciałbym pokazać podstawowy błąd, który tak naprawdę 99% osób popełnia, ponieważ niestety jesteśmy tak zakodowani, tak? Czyli my zawsze podnosimy ciężary z ziemi na prostych nogach, czyli pochylamy się w ten sposób i podnosimy, tak? Problem w tym, że niestety odcinek lędźwiowy, kręgosłup i tutaj mięśnie naszych pleców są niestety niewystarczająco silne w większości przypadków, bo nikt nie podnosi tych ciężarów na co dzień i ten kręgosłup niestety nie wytrzymuje, później mamy problemy bólowe, dolegliwości jak najbardziej. I żeby temu zapobiec, jak prawidłowo trzeba podnosić ciężary? Bardzo prosto. Przysiadamy na nogach, ponieważ my mamy w nogach nasze największe mięśnie, które są w stanie podnieść większy ciężar. Kucamy po prostu na nóżkach i podnosimy. Jeżeli chcemy się przygotować, szybko coś podnieść, warto tych 2 sekundy, 3 poświęcić dodatkowo. Przed czymś, przed wiadrem na przykład, przygotować się, rozgrzać nawet 3 razy, siąść i wtedy podnosimy ten ciężar i wtedy będziemy zdrowsi, żeby temu zapobiec, żeby nie dopadł nas taki problem. Ci osoby, którzy podnoszą duże ciężary, 200, 300 kg i tak dalej, ciężarowcy, oni to tak samo właśnie robią, czyli oni na prostych plecach, nie garbią się, tak, tutaj, żeby tutaj coś nam się stało, tylko siadają na prostych plecach i podnoszą tą sztangę do góry, tak? I to samo tutaj prosty sposób, który wy możecie wykorzystać na co dzień, żeby temu zapobiec i żeby wam nie przydały się te ćwiczenia, które chwilę wcześniej mówiłem. Dlatego serdecznie polecam, żebyście myśleli o tym 3 sekundy wcześniej, przed ciężkim ciężarem coś przysiąść się 3 razy i będzie super. Nie będzie takiej dolegliwości i nie będziemy Państwo potrzebować tak naprawdę żadnego specjalisty, żeby to naprawić. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie.